Słuchajcie, chciałem Was powitać w Muzeum w Witoszowie i jednocześnie, mimo powitania, chciałem Was zaprosić na spotkanie, które odbędzie się tutaj we wrześniu. Organizujemy spotkanie specjalnie dla Was. Sobota, niedziela, termin podam Wam na blogu i termin będzie podany oddzielnie. Chcę zaprosić Was na spotkanie właśnie, które będzie poświęcone między innymi obsłudze AK-47. Cały dzień poświęcimy na składanie, rozkładanie, prezentację. Nie będę robił tego ja, będzie to robił pan Sławek i jego ojciec, czyli pan Stanisław. Wszystkie te plotki, które gdzieś tam żeście słyszeli po drodze, są prawdą, ewentualnie prowokacją polityczną, jednak my tego się nie boimy. Zapraszamy Was na spotkanie do nas, które da Wam możliwość zapoznania się między innymi z tego typu urządzeniem. Nie każdy wie, jak to obsługiwać, jak tym działać, ale niestety, jeżeli dojdzie do czegokolwiek, to ta broń będzie bronią, którą każdy Polak powinien znać. Dlaczego? Bo my jesteśmy w to wyposażeni. Łącznie w takie karabinki. Sławek za chwilę Wam to przedstawi. Słuchajcie, nikt nie wierzy w to, że na stanie jeszcze polskiej armii są PM-y i pepesze. Niestety są. I w momencie, kiedy dojdzie do mobilizacji, będzie to samo, co teraz jest na Ukrainie. Większość uzbrojenia pochodzi, słuchajcie, jeszcze z okresu II wojny światowej. Dostają pepesze, dostają PM-y, dostają innego rodzaju szajs, który nie powinien działać, a jeszcze działa. Także spotkanie, które my tu organizujemy dla Was, będzie poświęcone tylko i wyłącznie zapoznaniu, instruktażu, posługiwaniu się. Jeżeli będą chętni, Sławek na pewno zabierze Was na strzelnicę, będzie możliwość postrzelania z różnego rodzaju broni. Teraz, Sławku, przedstaw to, co sam zrobiłeś i pochwal się.
No, zrobił to mój tato, zasadniczo zrekonstruował tenże polski długi karabin Mausera, prawda? Zrekonstruował go po tak zwanym pożarze, ponieważ obok tutaj może zapokażmy tamtego, prawda, niemieckiego Mausera. Te obydwa karabiny, prawda, zostały znalezione podczas przeszukiwania pogorzeliska przez strażaków, prawda? Ale docelowo Komenda Powiatowa Policji w Głuszycy no, dała nam zasadniczo dwa destrukty, prawda, karabinów Mauser. Tutaj jeszcze ostała nam się, przepraszam cię, oryginalna, prawda, kolba lekko nadpalona. Także dopiero 2 dni temu udało się no, zakończyć wizualną właśnie rekonstrukcję tejże polskiej legendy, jakim niewątpliwie jest długi karabin Mauser z września 1939 roku. Mianowicie troszeczkę nas powstrzymało, prawda, przed szybszą restauracją tego karabinu kolba. Mianowicie no, była nieco droższa właśnie od tejże niemieckiej kolby. Mianowicie no, kwota mniej więcej skończyła się na 1000 zł, prawda? I to przyczyniło się w sumie do wizualnej odbudowy takiego karabinu. Aczkolwiek Jakieś tam, prawda, funkcje tak zwanego suchego strzału, bądź też funkcje przeładowania, prawda, są w tym karabinie zachowane, ale niestety jego dusza będzie już milczeć po wsze czasy.
Także słuchajcie, z takimi opowieściami to mówił tylko syn. A co może powiedzieć ojciec? Znacie pana Stanisława, poznaliście już go w innych audycjach. Także jeżeli ktoś się zdecyduje, jeżeli będzie chciał ktoś przyjechać, słuchajcie, to będzie konkurs, kto pierwszy na zasadzie ten lepszy. Będzie możliwość przenocowania tu na terenie muzeum i od razu mówię, kto pierwszy, ten lepszy, czyli 10 miejsc. Już tu widzę spojrzenia, że już co najmniej wszystkie są zarezerwowane. Także słuchajcie, przyjeżdżamy tu, spotykamy się na terenie muzeum i to będzie na zasadzie instruktażu. Bo jak i Sławek, i pan Stanisław mają do tego pełne prawo. Jeżeli nie ściągną tu instruktorów, którzy udzielą wam pełnego instruktażu, jeżeli chodzi o obsługę danego rodzaju broni i uzbrojenia. Zapoznacie się tu z historią, spędzicie tu kilka godzin, słuchajcie, bo jak wygląda wycieczka po muzeum? Przeważnie się wpada 3 minuty i się wypada. Przewodnik, jeżeli jest, to robi jeszcze to krócej. A wy będziecie mieli do dyspozycji możliwość, będziecie mieli do dyspozycji całe muzeum i wszystko, co znajduje się na terenie muzeum.
No, powiedzmy.
Jeszcze podaj adres.
58 100 Świdnica, koło Świdnicy zasadniczo Witoszów Dolny 7, zapraszamy.
Dokładnie tak. Także ja też Was bardzo gorąco zapraszam. Do zobaczenia na szlaku i w muzeum we wrześniu.